Cześć, witajcie, Trenuj dla Zdrowia, Grzesiek. W tym filmie zaprezentuję Wam trzy zdecydowanie najlepsze ćwiczenia na triceps. I od razu chciałem powiedzieć, że trochę tutaj okłamałem Was, ponieważ tych ćwiczeń będzie odrobinę więcej. Może na początek kilka słów o mięśniu trójgłowym ramienia. Jak sama nazwa wskazuje, zbudowany jest z trzech części. Głowy długiej, bocznej i przyśrodkowej. A jego główną funkcją jest wyprost przedramienia w stawie łokciowym. Czas teraz na prezentację ćwiczeń, ale może zanim do tego przejdziemy, to jeszcze jedna ważna informacja. Otóż takie ćwiczenia jak wyciskanie na klatę czy wyciskanie nad głowę bardzo mocno angażują właśnie mięsień trójgłowy ramienia. Są osobnicy, którzy ograniczają się tylko do wyżej wymienionych ćwiczeń i mają potężnie rozbudowane, silne tricepsy. Dlatego ćwiczenia, które za chwilę pokażemy, należy przede wszystkim traktować jako ćwiczenia pomocnicze. No dobra, to zaczynamy od wyciskania sztangi leżąc wąsko. W tym ćwiczeniu poza tricepsem pracuje też mięsień naramienny oraz mięsień piersiowy większy. Sztangę trzymamy na szerokości barków lub odrobinę szerzej. Im szerzej, tym bardziej będziemy angażować klatkę piersiową, także lepiej nie trzymajmy za szeroko. I tutaj robimy wdech i opuszczamy sztangę do klatki piersiowej, a dokładnie do mostka. Bardzo ważne jest, aby łokcie utrzymywać blisko ciała. Następnie wykonujemy mocny wyprost w łokciach. Tu wydech zrobić musisz, bo inaczej się udusisz. I przechodzimy do następnego ćwiczenia i to jest Skull Crusher, czyli łamacz czaszki albo po prostu wyciskanie francuskie leżąc. Do tego ćwiczenia możemy użyć sztangi łamanej lub hantli trzymanych młotkowo. Jak widać na filmie, my prezentujemy Wam wersję ze sztangą łamaną. I tutaj, trzymając wąsko sztangę, ostrożnie uginamy łokcie i zbliżamy gryf do czoła, wykonując oczywiście wdech. Następnie unosimy sztangę do pozycji wyjściowej, wydech i robimy kolejne powtórzenie. Pamiętajmy o łokciach, mają być prowadzone blisko ciała.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
Nadeszła pora na kolejne ćwiczenie, które nazywa się California Press. Rzadko spotykane na siłowniach, a szkoda, bo jest to super ćwiczenie, którym zaskoczysz swoje tricepsy nowym bodźcem. Tutaj kluczem jest faza negatywna, czyli faza opuszczania. California Press składa się tak jakby ze Skull Crushera w fazie negatywnej i wyciskania wąsko w fazie pozytywnej. Dzięki temu będziemy mogli użyć dużo większego ciężaru, co spowoduje, że nasz triceps będzie wielki lub silny, albo zarówno to, jak też to. Gorąco polecam to ćwiczenie.
I to było ćwiczenie trzecie. A teraz bonusowe czwarte, czyli wyciskanie francuskie sztangielką. Ćwiczenie jest proste i nieskomplikowane, możemy tutaj stać lub siedzieć i tak jak widać na filmie, po prostu prostujemy przedramię z hantlem. Ot cała filozofia. Następnym ćwiczeniem jest prostowanie przedramienia ze sztangielką w opadzie tułowia. To, co widzicie, to nieprawidłowe wykonywanie tego ćwiczenia, tak zwane wahadełko, i tak tego nie wykonujemy. No dobrze, a teraz prawidłowe wykonanie. Chwytamy hantla, pochylamy się do przodu, łokieć powinien znajdować się wysoko, blisko tułowia, a ramię ustawione równolegle do podłoża. I teraz wykonujemy wyprost w stawie łokciowym i wracamy do pozycji wyjściowej. Osobiście wolę wariant tego ćwiczenia oburącz, leżąc na ławce, jest zdecydowanie wygodniej, no i szybciej. I to już wszystko, jeżeli chodzi o ćwiczenia na triceps z wolnym ciężarem. Jeżeli znacie jakieś inne ciekawe ćwiczenia, dajcie znać w komentarzu. A już niedługo pojawią się filmy z ćwiczeniami na triceps z ciężarem własnego ciała oraz na wyciągu. Jeżeli film się podobał, dajcie lajka i suba. I to tyle. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu, no i tu, i tu. Do zobaczenia w następnym filmie.